Przeciętna Polka nosi rozmiar 42, co oznacza, że połowa jest poniżej tego 42, a druga połowa jest powyżej. A w sieciówkach ubrania kończą się na 40.
Kanon to tak naprawdę akceptacja tego, co chciałabym uzyskać, czyli żeby się dobrze czuć samą sobą, dostrzegać piękno w różnych sytuacjach, nie tylko, nie wiem, jak spotykam ładne kobiety.
Każda kobieta, czy jest niska, czy wysoka, czy tak jak ja jestem osobą niepełnosprawną, która mam skoliozę dwułkową, gdzie sprawia, że mam góry i doliny tak zwane w swoim ciele, może to się czuć pięknie. Miałam nawet sytuację taką, gdzie mnie wyproszono ze sklepu odzieżowego, bo powiedzieli mi, że tutaj ja na siebie nic nie znajdę i że po co w ogóle tu weszłam.
No i zawsze moja figura od jakiegoś czasu sprawia problemy z doborem ubrań dla mnie.
Niepełnosprawność jeszcze w dzisiejszych czasach jest tak spostrzegana trochę z boku, choć i tak jestem bardzo dumna z tego, że to idzie cały czas do przodu. Dla mnie taki kanon nie istnieje, ponieważ każda kobieta jest inna. Wszystko, co oglądamy w telewizji, w internecie, jest przerysowane, przedobrzone, więc nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy to faktycznie jest realne, czy nie.
Pozorom są tylko ciuchy, tylko taki mały wycinek naszego życia, ale jakże ważny, no bo ubranie jest ogromną częścią naszej tożsamości, bo ubranie jest czymś, co jest z nami cały czas, od rana do wieczora.
Musimy sobie uświadomić, że to ciągłe metkowanie nas, wpędzanie nas w kompleksy, to jest po prostu maszynka do zarabiania pieniędzy.